Charakterystyka. Staś Tarkowski jest głównym bohaterem z powieści W pustyni i w puszczy Henryka Sienkiewicza. Chłopiec urodził się w Port Saidzie i całe życie spędził w Afryce. Bohater ma 14 lat, jest wysoki, silny i bardzo wysportowany, ma jasne włosy i błękitne oczy. Gdy go poznajemy, Staś jest trochę zarozumiały, lubi popisywać się swoją zręcznością, jednak przeżyte przygody zmieniły go i nauczyły pokory. Bardzo zaimponował mi jego stosunek do Nel, opiekował się nią, pilnował, aby porywacze jej nie skrzywdzili. W Omdurmanie ciężko pracował, aby Nel miała co jeść. Na pustyni oddał jej ostatni łyk wody i zdobył lekarstwo na febrę. Bohater był bardzo odważny i opanowany. Dzięki temu uratował wszystkich przed lwem. Gdy porywacze dali mu sztucer, to nie zawahał się i zabił niebezpieczne zwierzę. Wykorzystał sytuację, chociaż było to bardzo niebezpieczne, strzelił do porywaczy. Zabicie człowieka to straszne przeżycie. A co dopiero w przypadku 14-letniego chłopca. Ten czyn świadczy o jego wielkiej odwadze i dojrzałości. Staś był bardzo inteligentny i szybko znajdował wyjście z każdej sytuacji. Gdy zgubili się w Afryce, stwierdził, że muszą koniecznie jakoś poinformować kogoś o swoim położeniu. Wpadł na pomysł, aby puszczać latawce z krótką informacją w różnych językach. Ramki robił z bambusa, a środek z rybich pęcherzy. Jeden z takich latawców odnalazł doktor Klary i kapitan Glenn. Dzięki temu wiedzieli, że dzieci żyją i mogli je odnaleźć. Bardzo to podoba mi się postać Stasia. Chciałbym mieć takiego kolegę, nigdy byśmy się nie nudzili.